Dzień dobry, witam serdecznie. Wiosna idzie nieubłaganie. Szykuję się powolutku do sezonu wiosennego pozyskania drewna. W tym roku w zimę bardzo mało poszło drewna, ale mam inny temat. Osoby potrzebują fajnych maszyn do pozyskiwania drzewa i kolejny, kolejny problem. trzy trzy pięć trójka, pilarka trzy pięć trzy z Brazylii. Teraz produkowana jest, zobaczcie, w Brazylii. Wcześniej była produkowana w Szwecji, ale producent zmienił zdanie i w tej chwili już model trzy pięć trzy jest produkowany w Brazylii i dociera do Ukrainy i stamtąd jest sprzedawany do Ukrainy, do Rosji, do Białorusi, yy, wszędzie, gdzie żyją normalni ludzie, tylko do Unii Europejskiej niestety nie. Nie wiem dlaczego tak się dzieje, ale ten nasz land europejski jest jakiś troszeczkę sfiksowany. Wszyscy demonstrują, wszyscy domagają się normalności, a niestety nasi najmądrzejsi politycy w Unii Europejskiej <laughs> niestety mają odmienne zdanie i zawala nas szajs różnego rodzaju z, z całego świata, a wspaniałe maszyny pokroju trzy pięć trzy Husqvarny niestety nie może być sprzedawana w Polsce ze względu na normy w Polsce, w Unii Europejskiej, ze względu na normy emisji spalin. No, bzdura totalna, pozbawieni jesteśmy szansy, ale całe szczęście mamy fajnych sąsiadów, którzy nie zgłupieli tak jak my i mogą sprowadzić sobie świetne maszyny do siebie i dalej ich używać. Taką maszyną właśnie jest Husqvarna trzy pięć trzy. Ja dzisiaj mam e, dwa pudełka. W jednym jest produkcja ze Szwecji, to jest moja piła. To jest e, w wersji z Brazylii wyprodukowana, też szwedzka. E, to nie jest moja piła, ale mam dwa pudełka i mogę je porównać, bo e, takie jest moje hobby, że lubię porównywać, lubię e, dotykać, lubię mm, sprawdzać. Od czego się zaczęło? Przede wszystkim wcześniej były oczywiście Husqvarny czterdziestki, one zrewolucjonowały podejście do piły, mają być lekkie, małe, poręczne, trwałe, żywotne i taką była czterdziestka, tylko to była piła e, po prostu to bardziej taka a, a, amatorska, niepowzmacniana, z karterem plastikowym, ale i tak ona fajnie służyła długo naprawdę. Mam trzy katalogi ze sobą, mam latarkę. Latarkę po co? Żeby podświetlić pewne elementy, żeby Wam je wyłuszczyć dokładnie, jak to jest. Mam trzy katalogi z dwa tysiące piątego roku, z dwa tysiące trzeciego, czwartego i z dwutysięcznego. Chciałbym Wam pokazać, od czego się zaczęło i jak doszliśmy do Husqvarny trzy pięć trzy. Więc tak, od czego się zaczęło? Więc najpierw były czterdziestki, ale w roku dwutysięcznym sznur gęsi leci, zobaczcie. O, ale gęsi dużo.
O, pięknie. Wiosna idzie na całego. E, więc e, piękne katalogi Husqvarna robiła, aż się chciało to oglądać, czytać i dużo informacji było, dużo było pokazów. Teraz takich katalogów już nie ma. Ja z rozrzewnieniem zaglądam do tych swoich starych katalogów. Dobrze, że kiedyś y, wziąłem z półki w sklepie, kiedyś był sklep Husqvarny w Łapach i zobaczcie, od czego się zaczęło. Weszły w dwutysięcznym roku, mam katalog, więc kiedy one weszły tak naprawdę do końca nie wiem, ale już w dwutysięcznym roku były w sprzedaży trzysta czterdzieści sześć X P, mam taką piłę, i trzysta pięćdziesiąt jeden. Widzicie, to był, to było, jak to można powiedzieć, przedwstęp. To był tak jakby pierwsze podejście do takiej maszyny, czyli wersja profesjonalna z indeksem X P, bardzo wydajna, i druga, bardzo trwała do takich prac, które nie wymagają szybkości pozyskiwania, ale za to cennym, cennym cechą jest trwałość, więc trzysta pięćdziesiąt jeden wyszła. Ona miała cylinder odmienny od trzysta czterdzieści sześć, ta miała produkowane w Male, ta chyba miała produkowane gdzie indziej. Czy to była szwedzka konstrukcja, trudno powiedzieć. W każdym razie fajne te maszyny wychodziły. Szkoda, że dzisiaj nie ma tej trzysta pięćdziesiąt jeden. Też bym chciał taką piłę mieć albo nawet ją dotknąć. Można ją obserwować na innych kanałach, które też zajmują się taką tematyką. Zobaczcie teraz następny katalog, dwa tysiące trzeci, dwa tysiące czwarty. <clears throat> I już w tym katalogu pojawia się maszyna, która ma indeks na sobie wbity trzy pięć trzy E T H i trzysta pięćdziesiąt trzy G. Razem sprzedawana z trzysta czterdzieści sześć X P. Od raczej dwa tysiące trzeciego roku trzeba liczyć, właśnie pojawiła się Husqvarna trzysta pięćdziesiąt trzy i do dzisiaj jest maszyną po prostu upragnioną. Dla mnie to jest po prostu cacko z dziurką. Wspaniała maszyna, cudowna. Jej konstrukcja jest no, wyjątkowo udana. Bardzo malutka pilarka, zgrabna, taka no komfortowa. No i oczywiście katalog dwa tysiące piąty, również tutaj jest ona wyszczególniona, trzy pięć trójka razem z innymi cudownymi maszynami Husqvarny. Szkoda, że ich nie ma. Chciałby się, żeby wróciły trzy pięć dziewięć, trzy pięć siedem, trzy pięć trójki, trzy cztery sześć X P. Te już bardziej nowoczesne z New Edition w wersji z większą mocą i większym cylindrem, ale niestety nie ma ich. No ale dobrze, że jest trzy pięć trójka. Odkładamy to na bok i w końcu zobaczmy, czym różnią się te maszyny w pudełku. Po prostu sam <clears throat> jestem ciekawy, jakie są różnice. Ta po prawej to jest wersja ze Szwecji. Wyciągniemy je, zobaczymy ją. Zobaczymy tutaj najpierw. Tu jest z Brazylii, ta jest ze Szwecji, ale do tego muszę ją odwrócić, bo ona jest po prostu zapakowana i otworzona z drugiej strony, tak jakby od dołu.
Wersja ze Szwecji posiada taką osłonę, taką, wszystkie szczegóły będę chciał pokazać, żebyście widzieli, taką osłonę łańcucha. Taki plastikowy element na zimę. Ja tego nigdy do siebie nie zakładałem, po prostu u mnie jest to nieużywane. No, w ogóle nie używam tego. Książka, instrukcja. To omawiamy cały czas teraz szwedzką. Prowadnica była jedna, tutaj są tylko dwa opakowania, prowadnica jest zużyta, prowadnica jedna była na podziałkę trzysta dwadzieścia pięć, piętnaście cali. Zestaw kluczy tutaj był i łańcuch oczywiście, łańcuch i oczywiście piła. To jest wersja szwedzka. Pusto. Wrzucam to wszystko, co wyjąłem wcześniej. Wezmę tylko, zostawię osłonę prowadnicy, bo ja już wiem, że ona się różni. Karton odstawiam, żeby nam nie przeszkadzał. Mamy jedną sprawę z głowy. Wystawioną pilarkę trzy pięć trzy, wersja produkcji w Szwecji. Co w takim razie mamy w pudełku, bo już teraz można tylko kupić wersję z Brazylii. Co mamy w Brazylii? No tutaj bogaciej to wszystko wygląda. Mamy tak, łańcuch, jaki? S trzydzieści pięć G, podziałka trzysta dwadzieścia pięć, piętnaście cali, sześćdziesiąt cztery ogniwa, standard, fajnie, że na półtorej milimetra rowek. To jest świetna rzecz. jeden, dwa, trzy, trzy, cztery. Cztery takie łańcuchy mamy w komplecie. Mamy olej, litr bardzo dobrego oleju H P. To raczej jest jeden z najlepszych olei Husqvarny. E, używałem takiego od wielu lat. Pilarka do dzisiaj funkcjonuje jak nowa, nie przegrzewała się. E, mamy zestaw rozszerzony, klucze, niebieski element na zimę do osłony i filtr dodatkowy powietrza na zmianę, jak się ten filcowy prawdopodobnie, który jest zamontowany w środku, tutaj w pilarce, to ten filtr powietrza się założy. Pięknie. Co jeszcze mamy? Mamy oczywiście e, prowadnicę w środku, w środku w obudowie prowadnicy, ale zobaczcie, tutaj zupełnie inna jest e, obudowa prowadnicy. Jest większa, na większe prowadnice e, i taka inaczej wyprofilowana, czyli tutaj jest troszeczkę inna sprawa. Takie rzeczy mamy i oczywiście pilarka, najważniejsza rzecz do porównania. Skoro tak, to wrzucam wszystko do pudełka, to co wcześniej wyjąłem.
żeby nam nie przeszkadzało. Fajnie, że to wszystko jest, dużo tego jest. Bardzo Micha mi się cieszy, że ludzie teraz kupujący takie rzeczy mają dużo rzeczy. Odstawiam na bok i zaczynamy główne porównanie. To rzucam tutaj i zaczynamy główne porównanie tego, co jest sednem dzisiejszego tematu. Dwie pilarki Husqvarny trzy pięć trzy. Czym one się różnią? Od czoła no, można powiedzieć, że niczym. A jest jedna rzecz, widzę już, ale to trzeba było się przyjrzeć do, z samego bliska. Tutaj jest taki element dystansowy do transportu, biały. Tu jest element dystansowy pomarańczowy. Tłumik, yy, wkręty trzymające to, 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 to śruby, to wszystko jest to samo. Ja tutaj już w swojej przymocowałem przyporę. Ta przypora jest w zestawie do, do montażu. Ta pilarka jest nowiutka, jeszcze nie używana, jeszcze nie, e, nic tu nie było robione, więc e, dlatego tej przypory nie ma. Trzeba będzie odkręcić tutaj te dwie śruby i przyporę przymocować. E, teraz z tej strony zobaczmy, przyjrzyjmy się, czy jakaś jest różnica. Nie, nie ma. Z tej strony nie ma żadnej różnicy. Od dekompresator, tutaj taki dekielek w środku jest przy cylindrze, tu też jest taki dekielek. Tu wszystko jest identyczne, nie ma żadnej różnicy. Naklejki są takie same. Od góry. Od góry już widzę, naklejki są inne. Szwedzka ma taką naklejkę i tutaj wyraźnie jest napisane Sweden. Husqvarna Sweden. A na tej pilarce jest taka naklejka w innym miejscu, w tym, bo tutaj te miejsce jest puste, a naklejka jest w tym miejscu. A tutaj jest taka naklejka malutka i tutaj nic nie ma poza tym. Dobrze, teraz z tej strony zobaczmy, czy te maszyny się czymś różnią. Ja już nie widzę nic, yy, jeśli chodzi o różnicę. Jest wszystko to samo. Troszeczkę, aha, tutaj jest inny kolor tej pokrywy górnej. Tutaj ten kolor jest taki ciemniejszy. W ogóle ta jest taka bardziej jaśniejsza. Jeśli chodzi o kolorystykę, to sami zobaczcie, czy to może widać u Was, ale u mnie tak jest. Ja to widzę. Tu jest bardziej błyszcząca i taka pomarańczowa, ewidentnie typowy kolor taki Husqvarny. Tutaj jest delikatnie ciemniejszy ten kolor, czyli farba, odcień delikatnie, lekko zmieniony. Te nowoczesne Husqvarny serii pięćset, one mają te takie ciemniejsze, delikatnie kolor. To jeszcze jest ten tradycyjny, dawny kolor. Jak to można sprawdzić? Zobaczcie tutaj, te zapinki są ciemniejsze, a reszta jest jaśniejsza. Tutaj natomiast te zapinki są w kolorze całej obudowy, czyli ta z Brazylii jest jednokolorowa, a tutaj te zapinki różnią się już w tej szwedzkiej. No to taka delikatna e, różnica.
Co robimy dalej? No oczywiście od spodu. Od spodu nowiutka. Wygląda w ten sposób. Jakieś tam naklejki piętnaście, piętnaście, zero cztery. Oczywiście kod i w środku kółko pływające jako napęd. Standard, regulacja wydatku pompy olejowej. Zawieszenie sprężynowe. Cudowna maszyna, przepiękna. Szwedzka, identyczna. Mam raz użyta, tylko ją przetarłem jak nowa. Jeszcze raz zobaczę. Jakiś drobny detal zobaczyłem. Nie, identyko. Jest, są identyczne. Identyko. Czyli jak na razie różnica, jak na razie różnica to tylko te naklejki dwie i dystansowe elementy do transportu różnie, różne, różnego koloru. No oczywiście kolor, e, kolor tego plastiku, farb jest tutaj delikatnie jaśniejszy, tutaj delikatnie ciemniejszy. Co dalej sprawdzamy? E, dalej sprawdzamy środek, czyli zdejmujemy górne, zdejmujemy górne pokrywki i szybciutko sprawdzamy, tak żeby to sprawnie poszło, bo ja nie lubię takich długich filmów robić. Ciach, pierwsze i drugie. Czym się one różnią? No oczywiście tutaj można zauważyć, filtr powietrza jest e, filcowy. On szybko się zapcha, trzeba będzie go wymienić. E, on jest tylko na okres docierania. Oczywiście docieranie krótkie warto zrobić. E, co jest charakterystyczne? Tutaj jest taka opaska metalowa i to jest już nowsze rozwiązanie Husqvarny. Poprawili, tu była plastikowa, wcześniej czarna. Tutaj też w wersji szwedzkiej jest metalowa. Jest wszystko dekielek z boku, kanały przepłukujące, dekielek z boku, kanały przepłukujące, napis na tym Husqvarna, na tym napis Husqvarna. Troszeczkę te napisy się jakby delikatnie różnią, ale to jest niewielka różnica. Koło magnesowe jest identyczne. Na tej, zaraz zobaczymy. Muszę tak pociągnąć dekompresator i zobaczymy. Zobaczymy taką małą, o jest, dobra, jest mała różnica, już widzę. A tutaj, dobra, tutaj zobaczcie, w wersji szwedzkiej na kole magnesowym jest jedynie takie srebrne e, miejsca. Natomiast w wersji brazylijskiej są takie mm, tutaj brązowawe jakby. Nie wiem dlaczego tak jest, ale taka różnica mała jest. Cylinder taki sam. U mnie już ciemny, bo raz już sporo pracowała, to trochę ściemniał, ale nie zbrązowiał, to to jest ważne, tylko po prostu ściemniał.
Od góry tłumik identyczny, śrubeczka, śrubeczka, siateczka antyiskrowa, tu też siateczka antyiskrowa. Dekompresator identyczny, tak. No cóż, możemy jeszcze zdjąć filtr powietrza, ale nic tu nie zobaczymy. Zobaczymy, jakie są gaźniki. Gaźniki wizualnie są identyczne. Tak, identyko, czyli Zama prawdopodobnie. W mojej na pewno jest Zama, tutaj też jest Zama, czyli to jest dokładnie to samo. A tu jest filcowy taki filterek na pierwszy okres docierania, a on długo nie pochodzi, szybko się zanieczyści. Teraz tak, obudowy górne. Obudowy górne porównamy. Zobaczmy, jakie mają oznaczenia w środku. Ja zawsze takie detale sprawdzam wszystkie, bo lubię mieć to rozeznanie. Wersja brazylijska. W wersji brazylijskiej nie ma tu nic. Takie proste znaki wytłoczenia poprodukcyjne. Dobra. A wersja szwedzka? Jest troszeczkę ubrudzona, ale tutaj w wersji szwedzkiej, nie wiem czy to widać, jest napis Made in Sweden. Natomiast w wersji yy, brazylijskiej nie ma nic. Delikatnie jaśniejszy jest plastik w wersji szwedzkiej. W wersji brazylijskiej jest taki ciemniejszy. To to, co mówiłem wcześniej. A tak nie ma żadnych innych różnic. To wygląda dokładnie tak samo. Troszeczkę te takie, te tutaj takie znaki są, takie linie. To w szwedzkiej są węższe, tutaj są takie szersze. Drobne, mm, drobne różnice w formach do wytłaczania tych plastików widocznie są. Co, czy to jest złe, czy to jest dobre? Bardzo dobrze, czyli nowe formy do wyprasowywania, do produkcji są, są powołane do życia, czyli na nowych maszynach wszystko jest produkowane, czyli można liczyć, że brazylijskie są precyzyjnie wykonane, bo na nowych formach są robione. Także nie łudźcie się, że to tylko co szwedzkie to może być lepsze tam, gdzie w Szwecji. Może być tak, że brazylijska będzie dłużej chodziła. Wizualnie są identyczne, piękne dwie maszyny. Aż miło, że Husqvarna daje nam dalej szansę pracować takimi maszynami. Kartel aluminiowy, kartel aluminiowy. No, wspaniała, wspaniała sprawa. Zakładamy, żeśmy znaleźli kolejną inną rzecz, czyli te plastiki mają inne po prostu znaki na wytłoczeniach, ale to jest bardzo mała różnica. To się zakłada bardzo prosto, bardzo szybko. Ciach gotowa. Tak samo tutaj.
W wersji e, brazylijskiej ciach, ciach, ciach i mamy dwie maszyny gotowe. Ostatnia rzecz, ostatnia różnica w nich to prawdopodobnie etykietki. Etykiety, które są ukryte pod tymi e, kabłonkami i zaraz do nich dojdziemy, ale to wymaga odkręcenia tych dwóch e, pokryw sprzęgła, pokryw sprzęgła, tak. To jest bardzo szybka sprawa. Widzicie te dystansowe elementy na czas transportu, kiedy nie ma prowadnicy, żeby ta właśnie pokrywa sprzęgła równo przylegała, nie była skoszona, żeby nic tam się nie stało. To tutaj w wersji szwedzkiej jest, są te dystanse białe, z białego plastiku. Natomiast tutaj w wersji, w wersji z Brazylii, szwedzkiej, tylko że z Brazylii, wyprodukowanej w Brazylii, bo to nie jest piła brazylijska, jak komuś się wydaje. To nie jest piła jakaś gorszej jakości, tylko po prostu to jest maszyny nowe, matryce, wszystko do produkcji karterów, plastików, wytłaczarki do tego. To to jest wszystko nowe. Co jest cechą pozytywną? Jak się przynosi zakład, czy powołuje nowy do życia, to nie przewozi się starych elementów, tylko nowe się rzeczy do produkcji, do produkcji e, powołuje i na nowych elementach. Aha, dobra. E, mamy dwie pokrywy. Jedna jest z pilarki z Brazylii, druga jest z pilarki ze Szwecji. I zobaczcie, na pokrywie sprzęgła jest napisane e, Szweden. No to ze Szwecji to wiadomo, a z Brazylii też Szweden, czyli szwedzkie, wyprodukowane w Szwecji. Mimo że jest z Brazylii, to akurat ten element jest sprowadzony do Brazylii ze Szwecji. Czyli pokrywa jest szwedzka, dlatego żadnej różnicy nie ma. Naklejka, no fajnie. To mamy sprawę, można pomylić. Całe szczęście moja jest troszeczkę zabrudzona, zabrudzona, a ta jest nowiutka. Tutaj smar jeszcze jest y, świeży. Także o, teraz najważniejsza rzecz, y, po której każdy się pozna i nie ma, bo naklejki tam wszystkie jakieś rzeczy można tam wytłumaczyć albo y, pozrywać, ale y, przynitowana jest tutaj na samym dole taka etykieta. Ja ją przybliżę. I tutaj jest napisane Brazil. Widać wyraźnie w głębi tam na samym dole Brazil. Świetnie. A jeśli chodzi o Husqvarnę ze Szwecji, to pod tym kabłonkiem jest etykieta przynitowana. I tutaj już jest trudniej to rozczytać, bo ten nadruk jest mniejszy, ale też widać jest napisane Szwec, Sweden.
Dobrze, ja to pokazuję. Oj, ciężko tutaj jest to pokazać. Ta etykietka w szwedzkiej jest szersza i trudniej dostrzec ten napis Sweden. A może z tej strony się da? No, nie da się. Natomiast w wersji brazylijskiej etykietka jest taka z dużymi napisami i to ewidentnie widać. Jest daleka. Jak patrzę tutaj stąd, to widzę. W wersji brazylijskiej nie ma żadnego kłopotu, żeby dostrzec ten napis Brazil. Fajnie. Chciałbym pokazać dokładnie tutaj w tej wersji szwedzkiej, ale musiałbym chyba... Dobrze, wezmę e, latarkę i podświetlę. O tak. Zobaczymy teraz. Czy to coś pomoże? O tak może. O tak, dobra. Jeśli to widać... Nie, nie widać, bo to jest na samym ko... Zaraz zobaczę. Zaraz zobaczę. Husqvarna. Tak, tak, tak. A tutaj... Gdzie to jest napisane? Jest, dobra, widzę. Napis Sweden tutaj w tej Husqvarnie ze Szwecji jest po środku. Po środku się jego szuka, czyli linijka, która? Zobaczymy. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Przy piątej linijce jest napis no, Sweden. O, teraz widać bardzo dobrze, że pierwsza, druga od dołu, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Jest napis Sweden, a później kolejne są linie. Natomiast w brazylijskiej wersji, a ja to źle mówię w ogóle, że to jest wersja brazylijska, to jest wyprodukowana w Brazylii. W brazylijskiej wersji, zobaczcie, jest na samym dole Brazil i dalej już nic nie ma. Troszeczkę inne napisy, ale etykietka dobrze, że jest, że jest nabita, że jest to Husqvarna, że to nie jest żadna podróbka, że to nie jest żadna jakaś lipa z, z gdzieś tam z niewiadomych miejsc sprowadzona, tylko oryginał, oryginał dokładny, taki naprawdę świetny ory-, oryginał. No i to tyle chciałem pokazać dzisiaj. Wspaniałe, e, wspaniałą maszynę, właściwie jedną, bo to jest jedno i to samo. Także cieszę się, że mogę Wam to pokazać. Sam ciekawy byłem tych różnic. Wiedziałem, że będą bardzo malutkie. Dużo osób prosiło o to, żeby ją pokazać. Pytało mi się o różnice. Mówię, dlaczego tak o to pytacie? Przecież to wszystko jest to samo. Ja to nieraz oglądałem na internecie, i, ale jednak osoby chciały to zobaczyć. Chciały to zobaczyć, że to jest nie jakaś podróbka, że to można. Skąd ta piła została kupiona? Z Tomaszowa Lubelskiego? Chyba stamtąd, tak.
Ta bogatsza wersja na internecie, na O L X-ie, na Allegro możecie znaleźć wersję uboższe, czyli bez takiej ilości łańcuchów, bez oleju. Wtedy one są chyba tańsze. To jest najbogatsza wersja. Irek, który zakupił tą maszynę, on chciał tą wersję bogatszą, bo on lubi dobre łańcuchy, dobre zestawy, także on potrzebuje. Ceni sobie tam zapłacić parę złotych więcej, ale mieć wszystko w oryginale. Także on, to u niego już jest druga Husqvarna trzysta pięćdziesiąt trzy. Pies pierwszy jest zadowolony bardzo, cały czas sprawna, ani razu przez sześć lat nie była w serwisie, nawet nie było poprawki regulacji łańcucha, przepraszam, gaźnika, tylko sama wymiana łańcuchów. Prądnica cały czas jeszcze działa od nowości, także nie chciał żadnej innej pilarki, tylko trzysta pięćdziesiąt trzy. Polecam oczywiście tą, dziękuję firmie Husqvarna, że ciągle ją produkuje, bo nie ma nic lepszego na tą chwilę, jeśli chodzi o maszyny tej klasy i w takich kształtach, w tak wykonanej, to nie ma nic lepszego. Ja uwielbiam husqvarnowskie, husqvarnowską stylistyką, tej nowszej nie za bardzo, ale tę starszą to uwielbiam. Ta trzysta pięćdziesiąt trzy i ta seria trzysta to dla mnie są klasyki, a trzysta pięćdziesiąt trzy to jest klasyk za życie, jeszcze nie <laughs> umarła, jeszcze nie została produkcja zaprzestana, a to już jest klasyk i chciałbym, żeby ten klasyk był produkowany jak najdłużej. To tyle. Pozdrawiam serdecznie i polecam jak najbardziej, życzę udanych zakupów. Nie ma tu żadnych więcej różnic, także cudowne, cacko, naprawdę. Pozdrawiam, cześć.